Jesteś legendą. Sojusznik pokonany. Wroga wieża zniszczona. Sojusznik pokonany. Jesteś legendą. Sojusznik pokonany. Dwa trupy. Jesteś legendą. Trzy trupy.
Serwus, z tej strony Soulson i witam was w nowym odcinku z gry League of Legends Wild Rift. Zagramy dzisiaj szczelinę żywiołów. Jak możecie zauważyć, tryb pracy w toku, więc dużo się nie dowiemy na ten, na, na ten temat, a więc wejdźmy do gry i zobaczmy, z czym to się je. No i jesteśmy. Dzisiaj pogramy sobie Caitlyn na A D Carry w trybie szczelina żywiołów. Zobaczymy, z czym się ten tryb je. Natomiast teraz podsumujmy statystyki ostatniego odcinka. Jak działa Guinevere po buffie R T T G R hashtag trzy w ciągu jedenastu godzin i czterdziestu ośmiu minut znalazł się na siódmym z dziesięciu miejsc według rankingu liczby wyświetleń z wynikiem czterysta czterdzieści viewsów. Do tego dobiliście tam sześćdziesiąt osiem, osiem, sześćdziesiąt osiem ocen pozytywnych. Oczywiście sześćdziesiąt osiem ocen pozytywnych. Ym, więc teraz zobaczymy, jakie wyniki będą pod tym odcinkiem. Natomiast ja już was zapraszam do gameplayu. No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. W naszej drużynie Kennen, Xin Zhao, Master Yi, Caitlyn oraz Shen. U przeciwników Singed, Evelynn, Seraphine, Miss Fortune oraz Thresh. Szkarłatna, wspaniała Evelynn. Piękny skin. Czy on nie jest sezonowy swoją drogą? No po prostu mua, jeden chyba z najlepszych skinów w ogóle, które wyszły w Wild Rifcie ostatnimi czasy. Ten mi się mega podoba. Ostatnio był chyba jeszcze taki Kajsa? Kajsa to smo-, smo-, smoczych żywiołów? Czy jak on się tym zwie? Lazurowy smok. Kajsa. Czy jakoś tak. Co to jest za tryb, powiedzcie mi? Co tutaj się, co tutaj się dzieje? Bo na razie wygląda wszystko normalnie. E, tutaj też wygląda wszystko normalnie. Halo, czym ten tryb się różni od zwykłego trybu? W ogóle to jest build, z którym gramy. Idziemy na aleję duet. E, to wygląda normalnie ten tryb. Halo, co tutaj się zmieniło w tym trybie szczelina żywiołów? Czy jest tutaj gdzieś jakaś szczelina przy żywiołach? Może smok? Przy smoku będzie jakaś walka, nie wiem, może tam się jakaś szczelina pojawi, wyjdzie jakiś coś.
Cel oznaczony.
Nie wiem, kurde, zapytajcie kogoś.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Zapytajcie kogoś, powiedzcie mi, <laughs> halo. <laughs> Dobra, jazda z nimi. Farmimy się. Jako Caitlyn mamy przewagę, więc możemy sobie stać z daleka i atakować. Ale ładnie.
Pudłować? Nigdy w życiu.
Aj, prawie, gdybyśmy go tam dosięgli tylko naszą lufą sprawiedliwości, to by był pogrom.
Pokonany.
Nie, pączku Shen, halo. To jest Evelynn jeszcze.
Pokonany.
Ej, ona nas może zabić, nie?
Zabito cię.
Zabiła nas M F K, no spoko. Ale e, powie mi ktoś, czym różni się ten tryb? Może ja wejdę na Google'a wujka i przeczytam, czym, czym różni się ten tryb. Czym, czym on jest w ogóle? Wild Rift, szczelina żywiołów. Opis patcha. Sprawdźmy to.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Halo. Może ten tryb nie działa jeszcze. Eee, Shen, nowe funkcje, bla bla bla, no nie widzę. Dobra, sobie sprawdzę po meczu. Powinien to sprawdzić przed meczem. <laughs> Jak Riot planuje utrzymać wyważenie system szczeliny żywiołów i dusz smoków. Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje, ale spoko.
Ja? Pudłować? Nigdy w życiu.
Ale spoko, niech sobie jest, słuchajcie. Obwardujmy tutaj krzaczki. W sensie obwardujmy, no użyjmy po prostu naszego tutaj... naszej pułapki, prawda? Bo ta pułapka jest tutaj dosyć istotna. Atakujmy również e, przede wszystkim Miss Fortune, nie skupiajmy się na Shenie, e, pfu, nie skupiajmy się na e, Threshu, bo wiadomo, że Thresh tutaj dużo zrobić nam nie będzie. I powinien nas teraz zabić. <laughs> To by była jazda, co?
Sojusznik pokonany.
No, Shen ma tutaj bardzo mało życia, ale Shen sobie raczej będzie radził całkiem nieźle, bo jest Shenem.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
No i pięknie ultimate tutaj siadł. Widzimy, że idzie tam jeszcze Evelynn. Natomiast Evelynn nie jest w stanie nas powstrzymać. Ona się poza tym, poza tym tam bije z przeciwnikami, ale rzućmy tutaj coś, żeby wdepał w to ewentualnie.
Uwielbiam dobrą.
Boom! Seryjny zabójca, trzy trupy dla Caitlyn. Caitlyn staje się niepowstrzymana i gdzie jest ta cholerna szczelina? Halo, mi to wygląda na normalny klasyk. W ogóle, czy ja wam pokazałem build, z którym gram? Chyba nie, chyba nie pokazałem wam buildu, więc już śpieszę z wyjaśnieniem. Jest on z top chyba trzy bodajże, top dwa. Jakoś tak i gramy z Klingą Burzy, następnie Ostrze Nieskończoności, Zaklęcie Żywe Srebro, Ognista Armata, Krwiopijec i Śmiertelne Przypomnienie. Z takim buildem sobie tutaj pozwolimy pograć.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Natomiast teraz
Na celowniku.
uważajmy, bo tutaj widzimy, że Thresh nasz, nasz przyciąga, a Caitlyn, to, tu, M F K chce nas tutaj zabić, więc uważajmy sobie. Nie mamy niestety um, grzybka jeszcze tutaj, tej roślinki leczącej, ale to nie szkodzi.
Mam odpowiednie narzędzie.
Nie jest nam na chwilę obecną potrzebna. Na bocie się dzieje duża walka, tam się przeniósł Shen.
No tutaj dwa ulty, to się nie mogło dobrze skończyć. Niestety brakło nam tego Shena, który niestety ulta nie miał, aby do nas dojść. I tutaj bardzo ładnie nas swoją drogą zamknął Thresh swoim ultem wraz z M F-ką. No i to oznaczało naszą y, śmierć. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wyszło na sto. Więc no. Gdzie jest ta szczelina? Cholera. Pokażcie mi tą szczelinę. Dajcie znać w komentarzu, czym różni się ten tryb. Ja go wrzucę pod normalnym klasykiem. Jako, jako normalny klasyk to nie będę jakoś yy, wydziwiał, że to słuchajcie, uu, patrzcie, fajny tryb, szczelina żywioł, bo cholera nie wiem, czy to jest szczelina żywiołu, czy ja nie włączyłem zwykłego klasyka. Ale, ale dajcie znać w komentarzu, co to za tryb, bo wydaje się ciekawy. Work in progress, więc hmm, może będzie jakiś rar. Zobaczymy, z czym się będzie jadło ten tryb, ale teraz tutaj porzucajmy nasze pułapki i może spuszujmy trochę wieżę. Jest tutaj Thresh. On nas może zajść od tyłu, coś tak czuję. Oj ta, co se tutaj robi teraz? Dobra, spadamy stąd. Możemy umrzeć. Tak to wygląda, słuchajcie, że znowu umarliśmy. <laughs> Tutaj nas od tyłu Evelynn zabija. No Evelynn jest silnym junglerem, którego nie ma widać. Może dobrze gankować, no może, no nie, nie oszukujmy się, może dobrze gankować. Bardzo ładny ult od Kennena, tutaj jest dwa trupy dla Mastera G, jest Smok, jest tam również Singed, który biega tutaj, próbuje zabić naszych sojuszników, natomiast nasi sojusznicy tutaj uciekają. Master niestety umarł. Uciekło tutaj Serafin ze swoim flashem. Ja bym chciał tutaj natomiast obwardować smoczka. No właśnie, o kurwa. Dobra, czekajcie, bo tu się dzieje bitka, a ja jestem w złym miejscu troszeczkę. Nie wiemy, gdzie jest Evelynn.
Cel oznaczony. Udało ci się zabić wroga. Wycofać się od Herolda.
Tutaj pięknie smok dla nas, tutaj bardzo ładnie nasza drużyna nam go wystawiła. pięć, trzy, dwa, smok dla nas, wyszło perfekcyjnie wręcz, bym powiedział, ta wymiana. Szkoda tylko, że Evelynn nie umarła, która gdzieś tam uciekła nam na low. Ale ważne, że my żyjemy, to się liczy. Wiesz, co się liczy, że żyjemy na ulicy? Nie, to szacunek ludzi ulicy. <laughs> Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Dobra, lecimy, słuchajcie, z tą wieżą. Czy damy radę ją wziąć? No nie damy, zabrakło troszeczkę. Bang.
Bądź czujny jak pies
Trafiony, niestety niezatopiony. Idzie tutaj na bocie, będzie się wywiązywała walka ze strony bota. I tutaj jest bardzo niebezpiecznie teraz.
Przeciwnik pokonany.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Seryjny zabójca.
Ale bardzo ładnie tutaj robimy, słuchajcie, pięknie, no wręcz zabijamy wszystkich, kto podejdzie nam pod lufę. My wraz z Masterem Drzwi tutaj bardzo, no silnie wręcz ciśniemy przeciwników. Do tego jeszcze Shen, który nas tutaj defuje. Top niestety jest puszowany przez Miss Fortune i to bardzo e, silnie.
Bądź czujny jak pies po wojnie.
My natomiast skupmy się na midzie. Myślę, że możemy tutaj wziąć... Oj, nie weźmiemy jeszcze jednej wieży.
Przeciwnik pokonany.
O, a ten skąd się tutaj wziął? Hm. O nie! Jesteśmy zgubieni! <laughs> Ej, żyjemy jeszcze, dobrze. Ej, ale to jest akcja na początek, co?
Sojusznik pokonany. Nigdzie się nie schowa.
Niepotrzebny ult w Serafin. Natomiast ja bym się już powoli wycofał po przedmioty, ponieważ no brakuje nam tutaj troszeczkę obrażeń, ale perfekcyjnie w ogóle tam przeżyliśmy.
Uwielbiam
To jest to, jest to, to jest to, za co lubimy Caitlyn. Caitlyn co prawda jest mało mobilna, nie jest, nie ma jakichś dużo, wiecie, wiecie, przyspieszeń, jakichś dużo daszy czy coś. Ona ma swoje pułapki, ona ma swój odskok. To, to jej wystarczy w zupełności, aby przeżyć. E, szalona M F K puszuje bota, my skupmy się natomiast na topie, widzimy, że to jest um, Evelynn wraz z Seraphine, w ogóle wszyscy tutaj są, e, więc pójdźmy pomóc naszemu sojusznikowi, który tutaj będzie dzielnie walczył.
Przeciwnik pokonany. Dominacja.
Mhm. Czekajmy na ulta, za chwilę kogoś zabijemy.
Ja?
Gdybyśmy tylko ich zobaczyli, co? No ale dobra, tutaj będziemy mieli topa, oni się raczej wycofali, nie zabijemy nikogo. Natomiast top jedna, być może nawet dwie wieże są nasze. Dwie nie, drugiej się boję brać, bo jest tutaj już Thresh, który już tutaj nawet idzie do nas, więc wycofajmy się w stronę mida. Mamy zabraną jedną wieżę, to jest istotna informacja. No i myślę, że teraz tutaj na spokojnie będziemy chcieli...
Wroga wieża
Oj, tutaj Thresh mógł ją uratować. Nie wiem, czy w ogóle mielibyśmy wystarczająco obrażenia, by ją zabić, natomiast na pewno tarcza Thresha tutaj troszeczkę jej pomogła. Na bocie się dzieją niefajne akcje. Widzimy, że tam e, podbiegł już Shen, my natomiast spuszujmy mida, skoro tam walczy na bocie nasza drużyna trzyma przeciwników, ja bym chciał drugą wieżę na midzie wziąć. To by było sensowne. Tutaj widzimy, że Master G będzie walczył jeszcze.
Mam go na celowniku.
Koniec serii.
Żyjemy. Okej, jest to jakiś achievement, prawda? Że żyjemy. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Na, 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 je, je, je. Spróbujmy tutaj być może obić, zabić nawet. Może nie zabić, natomiast obić Thresha i wycofać się po ognistą armatę ma to sens. Shen walczy na topie, my pójdziemy go wspomóc, tylko zregenerujmy manę. Shen chyba nie potrzebuje pomocy. Widzimy, że tutaj e, Miss Fortune dosyć mocno puszuje na tego topa. Ona chyba bardzo usilnie chce go całkowicie spuszować, natomiast bardzo dobrze, że Shen jej nie pozwolił. My, Caitlyn, dużo już, dużo już robimy po prostu. Jesteśmy siedem trzy sześć, nie wiem, czy to przez tą szczelinę żywiołów, czy tam smoczą szczelinę żywiołów, czy jak ona się tam zwie, nie wiem, nie widzę różnicy. <laughs> Więc puścimy ten tryb po, po prostu pod klasykiem. E, I tyle. I tyle. Obwardujmy tutaj teraz.
Mam odpowiednie narzędzia.
Mhm. Poczekajcie, bo tutaj się walka dzieje nam idzie. Jesteśmy w złym miejscu. Oj, trafieni. Na pewno nie chcemy zostać trafieni przez przeciwników. E, zniszczone wardy niestety na topie. Mm, przy smoku mam na myśli.
Tak było czasu. Przeciwnik pokonany. Mam odpowiednie.
Okej, ja tutaj trzymam dwójkę przeciwników, więc e, nasi sojusznicy powinni sobie całkiem nieźle poradzić. Użyjmy ulta.
Dwa trupy. Seryjny zabójca.
Nie wiem, czego zabijemy.
Trzy trupy.
Nie, ale Shen zrobił trzy trupy. To jest wystarczająco dobra informacja. No i piekielny smok dla naszej drużyny siedem trzy siedem. Ej, powiem wam, że ta Caitlyn fajnie wygląda, naprawdę. O, wznoszą się góry. Co to zmieniło? Buuu, mam się bać gór? To jest ta szczelina żywiołów? Że co, będziemy mogli skakać przez nią, czy co? <laughs> Nie wiem, dobra, jazda, jazda midem. Przyda się zabrać tę wieżę. O, patrzcie, ale spaliła ultimate'a, co? No, tutaj chyba troszeczkę za odważnie wyszliśmy. Ale żyjemy, dobra, to się liczy, że żyjemy. Uważajmy, żeby się nie dać tutaj przyciągnąć, bo to będzie oznaczało raczej dla nas śmierć. Nie mamy flesza, nie mamy jak uciec, więc tutaj na bezpiecznie teraz będziemy rzucani. Xin Zhao wchodzi na plecy Seraphine, więc jazda po nią.
To nie chciałby mieć w dłoni
Nie no, pięknie nas tutaj wypozycjonowali, słuchajcie.
Sojusznik pokonany.
Nie wiem, czy ją zabijemy. Chyba tak, co? Dobra, jest tutaj jeszcze ktoś? Jakiś cwaniak? Jest jakiś cwaniak? To daj piątaka. Albo ulta na twarz. Mi to lotto. No pięknie się wypozycjonowaliśmy. Przeciwnicy nic nam nie zrobili. dziewięć trzy osiem. Nie wiem, czy Caitlyn dostała jakiegoś buffa, czy, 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 czy ona taka mocna, ale no wow. Powiem wam, że wow. Być może to przez feed początkowy. I'm fucking legend. Damn, dobra, spadamy stąd. E, jedenaście trzy osiem. Tutaj postawię sobie pułapkę, żeby przeciwnicy ewentualnie w nią weszli. O, tutaj jest jakiś ten kamyk. To jest ta szczelina żywiołów? Czy co? Bo jeżeli ten kamyk to jest szczeliną żywiołów, to ja to pierdolę ten tryb. <laughs> Dobra, cztery tysiące dwieście golda. Kupujemy dwa przedmioty, kupujemy sobie żywe srebro oraz kupujemy sobie krwiopijca. No i wracamy na linię, słuchajcie, jedenaście trzy osiem. Perfekcyjne statystyki, perfekcyjny gameplay, bym ujął tą, tą rzecz że w ten sposób. Być może, słuchajcie, udajmy się nawet na Lorda za chwilkę, chociaż wolałbym tutaj chodzić z grupą, ponieważ no tu grupa dużo nam naprawdę zrobi.
Cel oznaczony.
Ult? Bang, nie macie. Ty, ona żyje? Co jest? Jak ona przeżyła tam? No to chyba Thresh tutaj musiał znowu wejść, co? Tak mi się wydaje.
Uwielbiam dobrą.
Bo Ewka tam sama by nie przeżyła. Zobaczcie, jeden autoatak. Jeden.
Atakować barona!
Dobra, wy sobie atakujcie barona, ja tutaj trzymam przeciwników.
Wieża jest atakowana. Mam odpowiednie narzędzie.
Bierzcie barona, ja tutaj trzymam przeciwników, ja ich obijam, słuchajcie. Pamiętaj, nie daj się przyciągnąć. Jeżeli dasz się przyciągnąć, Soulson, to raczej po tobie. Jeżeli nie dasz się przyciągnąć, masz szansę. O!
Uwielbiam dobrą pogodę.
Gdzie ona jest? Pokaż się! Pokaż się, Evelynn! O kurwa, odważnie, słuchajcie. Jest i Shen, jest i walka, słuchajcie, jest, jest i walka. Walka, Evelynn nie żyje, pięknie. Zabijamy kolejnych przeciwników. Tutaj ult od... O, jesteśmy w bardzo złym miejscu.
Wroga wieża zniszczona.
Okej, przeciwnik pokonany. Idźmy jeszcze tutaj wspomóc Mastera G. Trzy trupy, czy będzie quadra kill? No nie będzie quadra kill, niestety ultem nie dosięgniemy przeciwnika, ale co robi Caitlyn? To jest niesamowite. To jest niesamowite, co robi Caitlyn.
Ja? Pudłować? Nigdy w życiu.
Sorry za skupienie, ale tutaj próbuję po prostu wykręcić jak najlepsze statystyki. siedemnaście trzy osiem. Czy ta postać jest w ogóle realna? Ależ tutaj dzielnie bronią się przeciwnicy. Dobra, tak naprawdę bawimy się z nimi trochę. <laughs> Nie żeby coś, ale bawimy się z przeciwnikami tak naprawdę. Nie, to jest po nas. Kurczę, no ale zabrakło tam jednego autoataku. Pięknie, siedemnaście cztery osiem. Niepotrzebnie się troszeczkę bawiłem, natomiast e, wydaje mi się to na tyle fajne, że, że można, <laughs> że można. Ej, ładnie w ogóle wygląda teraz tutaj ta, ta mapa smoków. To fajnie wygląda ta mapa. Nie wiem, czy... Nie wiem, czemu dopiero teraz to zauważyłem. Chyba pierwszy raz od początku gry w ogóle odpaliłem mapę. W sensie tabelę wyników. Tutaj będzie walka o smoka, nas niestety nie ma. Tutaj widzimy, że Master G pięknie sobie radzi z dwójką przeciwników. Wraz tutaj z Shenem robią trójkę nawet przeciwników. Bardzo ładnie Master G. Xin Zhao natomiast z Kennenem biorą smoka. No i tutaj drużyna przeciwna jest gnębiona, słuchajcie. siedemnaście cztery my, szesnaście cztery Master G i wroga drużyna się poddała. No meczek no, perfekcyjny. Cieszę się, że usiadłem o trzeciej dziesięć w nocy, aby go nagrać. Teraz jest trzecia dziesięć, więc pozderki dla osób, które nie śpią o trzeciej dziesięć <laughs> dnia następnego. No i serdecznie zapraszam Was do kolejnego odcinka, który pojawi się już w środę o godzinie piętnastej. A w tym to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, za uwagę. Życzę Wam miłego popołudnia, poranka, wieczoru lub nocy. W zależności kiedy to oglądacie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.